Ale ja się boję, że on zaraz tak podwyższy, zaraz nam uszy rozjebie.
No, Juggernaut.
Nie,
Killujemy, killujemy i do ventu chyba.
No siema, gracie.
Nie, po prostu ludzie nie ogarniają audio.
Właśnie zaczęliśmy.
No witamy!
Ej, no, no, jest, już skończy, jesteście w rundzie, czy skończyliście?
Właśnie zaczęliśmy.
Jesteśmy w rundzie.
Ej, to skończcie szybciej, bo chcę dołączyć.
Wybraliśmy rolę.
No to było kurwa nie
No.
Sabotażysta, sabotażysta by the way.
Dobra, muszę nadrobić, dajcie spokój, no.
Dobra.
Mogliście, mogliście na mnie poczekać
Nie sabotujemy, gramy długą gierkę. Pamiętaj, Bladii, dzisiaj jest niespocone lobby, jakbyś ty hardował, to yy, spotka cię moja rycerska ręka, nie?
Przecież ja nigdy nie tryharduję. No, ej, ale weźcie skończcie szybciej, no. Zrestartujcie może w takim razie. Szybki restarcik. To będzie optymalne, mi się wydaje.
Nie, ja nie chcę restartu.
A nie masz jakiegoś odcinka półgodzinnego do obejrzenia?
Nie, właśnie nie mam. Już skończył się. No. No weźcie Ten, ten, no weźcie skończcie rundę szybciej.
Dobra, do venta.
No nie.
Musiałem Zgorzyk, przepraszam.
Rel, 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 skończcie szybciej rundę.
Dobra, A B zajebał.
Tak, A B, a mnie zajebał Lawek.
Co?
Ej, reset, reset, nexe plus jeden, nie?
Co to było?
Reset zróbcie, no. Go reset, nie ma co czekać.
Ale sraka.
Tak, tak.
Ej,
A B
Oni w pierwszej rundzie impostorzy dwóch wystrzeleni, nie?
janitor chyba jest, nie?
No to właśnie, to szybki, to szybko skończonko i lecimy dalej, co nie?
Jeden to jest chyba janitor. Bo...
To na kogo, na kogo?
A B i Lawek, no możemy A B'ego.
Altruista zadziałał, było takie mygnięcie ekranu.
A B, A B, wszyscy A B.
Ja-
Strzelam, że A B, strzelam w ciebie A B, że...
Dobra, strzelaj, strzelaj we mnie.
Strzelam, że jesteś Warlock.
Wszyscy że A B.
Dobra, to dawaj,
Dobrze, Lawek!
I szybko
Dobra, to szybko wrzućcie A B Lecimy, lecimy następną rundę.
A, a masz strzała, a masz strzała, czy nie, A B?
ma co tracić czasu.
Nie mam.
Ja to czekaj, to ja strzelę w byle kogoś.
O.
O.
Dobra, napiszcie mi, jak skończycie rundę, no.
To już kończymy, nie?
A jebać to. No to kurwa, przez to, że miałeś tą zieloną tarczę, nie byłem w stanie nikogo tam zabić. poza-
No wiem! Właśnie dlatego latałem między wami.
Ej, obliczalny, obliczalny,
pierdolę.
Głosuj,
Dziękuję bardzo.
obliczalny. A już tylko zagłosowałeś.
Gadaj na siebie, pierdolę.
Nie, nie,
Ja raczej mam chillówę, chociaż to będzie chyba szybka gra, tak patrząc na to.
gada, Kurwa, na duchem, nie da się skupić.
No, kończymy.
O, no i to ja rozumiem, no.
Grafa! Graf.
Dobra, to dawajcie
I Graf Jester.
Napiszę ci na D C, dobra?
Dobra, to ja będę sneaky biki. Teraz po tutaj jednym tasku i zobaczymy, co się stanie.
Słuchajcie, przepraszam, musiałem przeprocesować, co się właśnie stało. Wy jesteście
Ja, ja nie mam pojęcia szczerze, dlaczego tak się zostałem potraktowany, to jest obrzydliwe.
W sensie bez guzika w lobby taki swapper to naprawdę musi być ktoś utalentowany.
No. No to
Ale szybkie zabójstwo przed tym.
Dobra. Kończmy to, zagłosujmy na mnie już po gierce, no.
Ej, jakbyś grał regularnie z takim typem, to już chyba więcej nie zagrał,
Ale ogólnie nie ja zabiłem, więc ogólnie jest jeszcze jakiś neutral
Ja, jakie, jakie hasło?
<laughs> To dalej, kurwa.
Nie wiem, ale ten Bladii to przychodzi do lobby, nie, nie chce z nami grać, sabotażystę ogląda tylko jakie hasło.
E, zagłosowałem kogoś innego, ale swapper zamienił.
Pytam się, jakie hasło, chcę do was dołączyć.
No, my nie gramy w tego sabotażystę twojego, ja nie wiem
Dobra.
No właśnie.
Ale ja chcę do was dołączyć do gry, jakie hasło?
I swap na Ej, dajcie na Eybiego i swap na mnie.
No jeszcze gramy, no.
Okej, Jester.
Dobra,
Myślałem, że już jest ending. No.
Dobra, to dajmy na mnie.
To na kogo?
Na mnie.
Gdy,
Na Eybiego.
Tiebreaker.
Ale swap ze mną.
O.
Dzięki.
O.
Zwycięstwo.
Ja przecież nawet za niedługo tych, tych killi nie porobię nawet.
Bladii, odstawam wszystko, co powiedziałem. Właśnie dzięki temu, że przyszedłeś, wszyscy poświęciliśmy swoje role,
Tak jest.
O, no i to
Dostałem Juggernauta od dwudziestu gier i taka gówno gra to jest masakra po prostu.
Dobra, jakie hasło?
Przychodzi Bladii, przeszkadza, tutaj każdy się wywala, Jestera wywalanie.
No, Jakie hasło?
Mam już dość. Mój Juggernaut.
Elo, elo! Jakie hasło?
Bambus.
Dajcie spokój.
Chyba.
Ej, ja, ja nigdy nie miałem Juggernauta, jakby mi się wylosował i coś takiego, to serio.
No mówię, i trollowana gra od góry.
Juggernauta.
Nie chce mi się już po prostu.
Dobra, zaczynajmy.
Już się język ploczy.
Myślałem, że obliczalny wygra.
A ja słusznie grafa oskarżałem, a ja dla Rotrola
Postrzelamy sobie może.
Nathan, chcesz potem pograć Fazmo, czy nie masz czasu?
Wiesz co, ja się umówiłem już na Gartic Phone i To też możesz,
A B wybiega.
Dobra.
pewnie będzie
O, da, dawaj, dawaj, dawaj.
W, w Pandowicach.
Y, tak, tak.
O, znowu dostałem tarczę.
Nie, no bo serio, no ja pierdolę, no naprawdę.
No nie, No kurwa, no.
Obliczalny dał mi tarczę? O nie!
Nie, no kurwa.
No kurwa, no!
Ja pierdolę, muszę żyć.
Znalazłem ciało!
Mam już jednego, nie będę go zgadywał.
I chciałbym...
Chyba że mi go zabiją, to trochę szkoda by było. Zgadywać go czy nie? Medyk, obliczalny.
Więc...
Trochę chamsko.
Impostorów.
Nexe full clear.
Rel, Kubox też, bo się tepnął.
A, Kubox, Kubox i Nexe clean.
No to Peciu też clean.
Ja też, ja też.
Ej, to clean, Ej, to clean czy clear?
No ja byłem na prawym reaktorze.
Ja teraz byłem na lewym reaktorze.
Ja jestem i clear i, i to, i to, nie?
Clean czy clear, halo, pomocy.
Jak coś, spokojnie.
Okej. Ja to jestem klinicznie upośledzony w tej rundzie.
O proszę.
Klinicznie? Clean?
Zajebiście mogę że wypowiedzieć tę niesamowitą grę.
No właśnie tak, tak mi zabrzmiało w uszach.
Daj spokój,
Czemu, czemu niby Legion?
No skoczyłeś na moim ekranie.
Dajże spokój, człowieku,
To Legion? Gdzie jest Legion?
Dobra, Kopej! Kto według ciebie jest impostorem?
No. Kurwa, ty!
Weteran. Kurde, przez ten.
No proste.
Ej, jak działa ten Hunter, kurwa?
Hunter, kurde, sekundę później powiedział!
Hunter? Hunter działa tak, że oznaczasz osobę, jeśli zrobisz
Dałeś na siebie?
To dwie osoby już by były.
I znowu, i z- jak, jak Hunter...
Ja, ale skrzaniłem. Weteran mówię, dopiero zaczął mówić w momencie, kiedy ja zgadywałem, już klikałem.
Wtedy wiesz, wtedy Osoba,
Tak pytam na przyszłość, nie jestem nim wcale.
A, no to git, jak pytasz na przyszłość, to, to nie ma o czym gadać.
Okej.
No to ja będę chodził może z, z Legionem albo z tym, z obliczalnym. Tak, będę trzymał się z wami, będę się trzymał z wami i tak, żeby was nie odwalili po prostu.
Dzień dobry.
Cześć, fotelerze.
Dzień dobry. Jestem fortelerem, chcę sobie postrzelać. Jakie macie...
O, to weź
Ja mam pytanie do Bladiego.
A ja pójdę do łazienki.
Dobra, to
Co, co masz na Getsuu pytanie? Czemu i znowu chcesz się na mnie uwziąć, tak?
Ty... Nie, nie, nie. Ty byłeś na lewym reaktorze ostatnio?
Tak, byłem ostatnio na lewym reaktorze.
Bladii jest full clearem, na pewno.
No.
A się z nim trzymałeś, Kubox?
Proszę, Mangetsu, ty, a ty jesteś co, jesterem teraz? Proszę cię, Mangetsu, możesz przestać, bo to naprawdę jest, to naprawdę jest irytujące, szczerze mówiąc, jak się dzisiaj zachowujesz.
Ej, nie kłóćcie się! Ej, dobra, weźcie
No nie kłóćcie się, jest bardzo zły vibe.
Naprawdę to jest mega, mega niefajne, co teraz robisz, Mangetsu. Bardzo to jest niefajne.
Nie no, połączcie siły i na mnie zwołtujcie.
No.
Dobra.
Nie wiem, nie mam pojęcia, o co ci chodzi, czy masz dzisiaj gorszy dzień Mangetsu, ale uważam, że to jest bardzo niefajne, jak się zachowujesz dzisiaj. I tak, tak, tak uważam. Że fokusujesz się.
Wiesz co, moim zdaniem Bladii, jakbyś był prawdziwym kumplem, to byś to po grze napisał na priv, ale widzę, że
No.
No, trochę tak.
próbujesz burzę tutaj zrobić jakąś na zepsuć nam grę e, i negatywne emocje jakieś po prostu tutaj wylać.
No ale ten, ale nie mogę, ale jak mam, jak, jak mam to robić, jak on w trakcie, jak on w trakcie gry cały czas, cały czas się, nie wiem.
Ale co, zadałem ci pytanie po prostu, bo wszystkich innych widziałem.
Czyli to Bladii Mangetsu, tak?
Mhm.
Nie wiem, czy to on.
Ja skipuję.
Kubox.
Tak, ja też mam problem, Graf do ciebie, Graf Opeju.
Ja też.
Ja nie mogę, kurwa. Ja nie wiem, co tu się dzieje. O!
No i po co strzelacie biednego Legionka, no?
Kurwa. No, chuje.
Bo się przyznał, że jest hunterem.
No i co z tego, no? To, to przyznał się, ale nie
Investigator to, to, to
Nieprawda, nie przyznałem się.
musieliście, nie musieliście mu tego robić.
zły strzał.
Pytałem teoretycznie,
Nie... A.
Teoretycznie pytał.
hipotetycznie tylko.
<laughs>
Dobra, K O P, kto jest impostorem?
No ty. I Kubox.
No tak.
To super taktyka, żeby łazić za obliczalnym. Muszę go panierować, żeby, kurczę, nikt mi go nie odwalił. To jest, wiecie, free zgadnięcie na koniec. Ale czego on tu szuka? No nikt się raczej nie tepnie tutaj, może mogę jakoś tu poszukać. Tylko ja też nie mogę grać po stronie dobrych, bo jak za szybko, wiecie, zostaną ten... O.
Ej, Eybi, odpisz mi na P W, błagam.
Jemu nie odpisywałeś, to on teraz nie odpisuje tobie.
Odpisywałem mu, przepraszam.
Nie no, odpisywał, tylko pisał, że nie. <laughs>
<laughs> No to odmawiałeś mu.
To obsady jest moment.
Ej, faktycznie Bladii i Kubox się razem trzymają. Tutaj med... Nie, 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 nie. Co ty tam? Chciał mnie chyba zawalić. Tak, i leci. Widzę, widzę. Gdzie to ciało było?
Ciało było, to było dziwne, szczerze mówiąc. Gdzie ty, gdzie pobiegł? Gdzie pobiegli? Była taka dwójka.
No, ja chyba z Peciem, tak?
Eee, Peciu i Kubox.
Chodzi ci? Ja.
Wy nie widzieliście tego ciała?
Nie, ja biegałem wokół storage'a akurat, a gdzie jest ciało?
Nie.
Pod tym?
Ja biegałem z Kuboksem.
Pod komunikacją?
Pod komunikacją.
No to Nexe tam stał cały czas nad tym ofisem, ale
A, na awku
Bo
nie wiem, czy to już wcześniej było.
stał.
generalnie...
Na awku stał.
Bo generalnie ja widziałem, że wy tam gdzieś się kręciliście i, i co? I nagle ja wbiegam w dół i jest ciało? Nie wiem, dziwne to było straszne.
Ja bym pierdolnął w Bladiego.
Hmm.
Dla fanu.
No Peciu na pewno tego nie zabił, więc jest niewinny.
Znaczy, no myślę, że oni są we dwójkę, szczerze.
Ani Kubox.
Mangi.
Tak, wiem.
Nie, kto? Nie, kto to powiedział?
Mi się wydaje, mi się wydaje, że...
Muszę to zrobić, bo go odwalą.
A. A, okay.
Że obliczalny się dogadał z
Yy, dobra, powiem, powiem. Obliczalny...
Mangetsu i Bladii, Mangetsuu i Bladii są czerwoni od razu.
Obli- Yy, obliczalny był moim medykiem i Bladii chciał mnie na lewym reaktorze trzasnąć, dlatego powiedział Mangi teraz, no i odstrzelili go.
Nie, nie chciałem cię robić na lewym reaktorze,
Więc Bladii mnie chciał zabić z chamską krwią.
Na mnie. No.
Więc daję na Bladiego.
Bladiego, wypierdolmy Bladiego.
O Boże, czemu się wszyscy, czemu wszyscy macie jakiś dzień, żeby fokusować się na mnie?
Ja ufam
No.
Nexe stał na awku, ty tego nie zrobiłeś, ja tego nie zrobiłem. Nexe dalej stoi na awku.
No trudno.
Chyba że wiecie, jest jeden zabójca, no ale...
Co zabił?
Wygłosowaliby mnie.
Bardzo
Kto powiedział, że, że Sir?
A, jak coś to ten.
O,
Y, kto, że jest czerwony. Kto, kto powiedział? Y, muszę popatrzeć.
Nie,
Peciu powiedział? Sirem.
A, o, wygraliśmy.
Aha, to był ostatni zabójca. A.
Ja chcę tylko
No, zginęliśmy z Natanem w pierwszej rundzie.
Szkoda. Szkoda.
Impostora miałem.
Przepraszam, Natan, byłem tym, po prostu zabijałem jak leci, no.
Byliśmy w dwójkę- Byliśmy w dwójkę impostorami, ja i
No to nawet jakbym ustrzelił Sira, to bym nie wygrał. Niestety.
Łazienkowa mnie nasła. Nie, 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 nie mogłem czekać, przepraszam.
A faktycznie był Mangetsuu Fortelem.
No właśnie, źle to zrobiłem chyba, ale nie wygrałem tego.
O, Katon, witaj.
Sirem jeszcze Peciu się sprzedał, ale się...
Siema, siema, witam.
By wtedy nie wygłosowali Bladiego i zostałoby mało osób, jeszcze ja mógłbym zostać strzelony jako Forteller przez Bladiego, więc w sobie jeden pies.
Ode mnie miałeś jedną darmówkę.
No właśnie wiem i to było fajne, musiałem cię odstrzelić od razu, bo by cię Bladii strzelił.
Tak, tak, widzisz?
Uuu.
No.
Z Scavengerem sobie zagrał, dawno nie grałem. Też chyba wolę Venerera, ale chciałem robić jakieś dwukile.
No bo
Z Legionem Disperse mam.
Zaczęło się.
Dobra, będziemy pokazywać najbliższą ofiarę. Najbliższą ofiarę to nie wiem właśnie kogo mi tutaj... Tu może mi kogoś wybierze. Zobaczę. O, wybrało. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Kogoś tam mi pokazuje.
No co to jest? Przecież nawet tam jest, nikt nie zdążył dobiec.
No to, dosłownie, dosłownie.
Ej! Ej, ja się tak zajebałem w tańcu, że nawet nie widziałem tych, tego ciała.
Bej?
Ale czemu?
Szczerze.
Dobra, moja teoria jest taka.
Gdzie to było?
Moja teoria jest taka. A B był loversem z Kamilkiem, A B miał flesza, dobiegł tam i Kamilek umarł i A B też umarł.
E, chciałem zauważyć, że pierwszymi dwoma osobami w meczu był Kubox oraz A B, Potem jeszcze dobiegł Bladii, więc Kuboxem bym najbardziej podejrzewał
Teoretycznie Greeno mógł to widzieć.
Tak, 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 ja jestem w specimenie, no.
tego killa.
Okej, no to ciekawe.
A A B był z tobą w specu?
A kto biegł- A, a kto biegł z nami w tej grupie?
W specimenie? Nie, nie był.
Kto biegł z nami w tej grupie?
Ja pierdolę. No.
Ja chyba?
Greeno, co ty masz? Czemu cię zawsze wywala?
No nie wiem. Co, do Orange'a chyba muszę zadzwonić, kurwa, jutro.
Nie, no ja, ja po prostu tam wbiegłem, ja ominąłem to ciało i tak mówię, ty, report mi się podświetliło, czemu? I się dopiero cofnąłem.
To kto jeszcze był z nami, Kopej?
No, kurwa, nie wiem.
No właśnie, ja też nie wiem, stary.
K I P K O P, bez reszty oddany.
Nie, nikt się nie przyzna, że z nami był, mimo tego, że tego clearuje, tak?
No, bez kitu.
Ja tam byłem, ja tam byłem, nie chyba?
Nie, już...
tylko ja, tylko ja przybiegłem później.
nie, No!
No ja tam później przybiegłem, wariacie.
No to głosujemy Nexe.
Wariacie, ja tam przybiegłem później. Ja już widziałem to ciało, jak leżało.
Wariacie, posłuchaj.
Wariacie.
Posłuchaj mnie, wariacie.
Jaka buła?
Ja z Nexe schodziłem z dropshipa na samym końcu.
Nie, nie, wariatu, czemu
Ja się tak boję jesterów, że niechętnie głosuję.
Gri- Greeno wracał na dropshipa, gdy z Nexem wchodziliśmy na, z dropshipa. To tam wracał.
Nie, ale dwa kile były wyświetlone.
Podoba mi się
Graf, ty mówisz, że Kubox był naj, najdalej, tak? Tam.
No ja na specimenie jestem.
Box E A B, potem Bladii.
Szkoda, że jakiegoś drugiego nie dało się. I tak chyba nie miałem cooldowna nawet jak ten, żeby tam, bo tam co dziesięć sekund potem jest. Zgorzyk idzie. Obliczalny tam z, do góry sobie poszli. Gdzie mi zaznaczy? To odwalam. To jest zabawa w łowienie zabójstw. Akurat to jest taka mini gierka zawsze. To mi się podoba tutaj. O, tu mi pokazuje na górze. Turu, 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 turu. Żeby nie było, że ktoś tu przyszedł. Kurde, nie zdążyłem go dogonić, a nie chciałem przez Gorzyku.
Peciu, wyjaśnisz mi, czemu stałeś koło ciała, Nexe?
Gdzie były, gdzie było ciało Nexe?
Chciałem sobie poczekać.
Peciu, powiedz.
Do, no, Natan?
Inżynier jest w ogóle.
To tak, sprawa wygląda następujące.
No ja nie wiem, no skąd ja mam wiedzieć?
Ogólnie rzecz biorąc, Nexe zginął stosunkowo niedawno. Odchodzę od skanu, bo się skanowałem i nagle widzę Pecia stojącego, stojącego, no czy ja wiem, czy taką chwilę?
Bo ja sobie tam chwilę postałem. Chciałem powąchać, obczaić.
Sekundę? Dwie sekundy? Max?
Nie, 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 nie.
I...
Peciu, Peciu stał długo przy tym ciele. Ja to potwierdzam.
No dobra, ale wyjaśnij Peciu to całe zamieszczanie. Czemu Nexe jest teraz martwy?
No ktoś go zabił, nie?
No dobra, ale gdzie ty byłeś?
Ja?
Jak ty trafiłeś na to ciało?
Bo ja mijałem Nexę.
Biegam sobie do laba, biegnę sobie, biegnę przez laba z uśmiechem na twarzy, patrzę, leży.
Ekspertyza, ekspertyza!
No i sobie biegnie Natan, nie?
Co?
No ty wychodziłeś z laba, ja zszedłem niżej i znalazłem Nexę.
Nie, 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 nie. Ja, ja sta...
Natan?
Nie, ja stałem na Witalsach całą rundę i dlatego wiem, nie zabiłeś tego ciała i instant nie zreportowałeś, tylko że czekałeś minimum pięć dziesięć sekund nad, nad tym ciałem.
To tak szczerze, Graf może być zabójcą. Graf z Gorzyk, bo wybiegali, a tam było ciało.
Co to są witalsy?
Więc
Może opłakiwał z przyjaciela.
<clears throat> to jest obok ofisa. To, gdzie widzisz, kiedy ktoś umiera i kto umiera. Najpierw umarł y, obliczalny
Ej, Mangetsu coś się nie odzywa, zauważyliście?
Nie, no nie odzywam się, bo
i...
Mhm. Vote.
słucham was.
No.
No, ja bym chciał jeszcze raz głosowanie. Serio, zróbmy jeszcze raz. Serio. Bo mam ważną rzecz.
I tak w sumie to jedyne moje... O, już głos poszedł. Jedyne moje przemyślenie, że myślałem, że już nie grasz, ale to jednak do jaila cię wypchali wcześniej.
Co?
No bo wcześniej nic nie mówiłeś, nie było cię słychać.
Czemu mówisz, że nie chcesz, żebym grał z tobą?
Cię zwiesiłem.
O co chodzi?
<laughs> Nie powiedziałem, że nie chcę.
No tak powiedziałeś, ja to słyszałem, przecież też jestem na
Nie, że zdziwiłem, zdziwiłem się po prostu.
Strasznie niemiły dzisiaj jesteś, Mangetsu. Ja nie wiem, jakiś gorszy dzień masz?
Trochę tak.
No nieźle, Mangetsu. Nie wyżywaj się na swoich kolegach z ten, z internetu.
No jak tak to będzie wyglądać, no to zaraz to lobby się rozpadnie, no i co z tego będzie?
No właśnie.
Tak, no i rozpadnie
No.
Zwykle przez ciebie, Mangetsuu, ech.
się grupa.
O, nie wiem, o co chodzi. To chyba Za mocny tekst chyba tutaj jakiś poleciał.
O nic, o nic, o nic. No przecież my żartujemy, kochamy Mangetsa.
Dobra, człowieku, ogarnij się, bo ja mam ważną rzecz na temat
Wszyscy mnie kochają, albo nie kochają.
Słuchajcie, sytuacja wygląda następująco. Y, powiedziałeś, że Mangetsuu się nie odzywa, swoją drogą, nasz mąciciel tutaj. I ja chciałbym zakomunikować jedną rzecz. Mam was na oku, panowie. Mangi i... A to zaraz powiem. Jeszcze raz, Peciu, gdzie było ciało? Powiedz, gdzie było ciało?
Mi się-
W labie, jak się idzie do specimena.
Dobra, ja wiem, wiem już, już chyba rozgryzłem to.
Nie, mi się wydaje, ej,
Poczekajcie, bo ja to ja zwołałem. Ja
Mi się wydaje, że Peciu w chuja leci.
Bardzo możliwe, ale ja... Posłuchaj.
Dobra, ale ja potem też będę mógł coś powiedzieć, okej?
Gdzie, Dobrze, jasne, dam wszystkim dojść do głosu. Im szybciej powiem, tym szybciej będziemy mogli gadać. Obliczalnego ciało wie ktoś, gdzie był? Okej, nikt nie wie. Ja chcę powiedzieć, że obliczalny szedł na początku rundy w lewą stronę mapy razem z Mangetsem i razem z Grafem. I z tym zostawiam was, a teraz proszę kontynuować rozmowę.
Dobra, jak... Chyba że chcesz tutaj pierwszy, ale trochę mało czasu mamy. Ja podejrzewałem trochę Grafa i Zgorzyka, bo oni wybiegali w poprzedniej rundzie z laba, mówicie, że tam Nexe padł. I teraz jak Zgorzyk zaczął na mnie na, nawalać trochę, to stwierdziłem, że może to jest taka autoobrona.
No to decyzja, czy wołtujemy, czy skipujemy?
Wołtujemy.
Na kogo?
No, jak już wołtujemy, to na Mangetsuu, bo ja udowodniłem.
No dlaczego? No, no bo co? Bo...
No to po
Cicho, no Bladii, no psujesz sytuację.
No. Wiecie co, akurat dzisiaj fajnie, że te, te role typu Forteller jakoś dropią. To tutaj bardzo chyba cieszy człowieka. Dzisiaj jeśli chodzi o przynajmniej rolowanie się roli, to jest całkiem git. Rolowanie się. Rolowanie roli. Może znowu jakiś medyk mi da tarczę. Może by tak było. O, może, może jak ktoś mi tutaj ten... Coś podaruje, jakiś prezent. Hmm. Okej.
No super to był najpewniej.
To był super, nie zabił tego Bladii.
Ja Nie wierzę.
Ja jestem w labach pierwszy, jak coś od razu.
Ja jest- Ja jestem przy kamerach.
Kto był obok nas jeszcze, Bladii?
Ja jestem na rakiecie.
Mangetsuu chyba był obok nas.
A gdzie ciało?
A gdzie, gdzie ciało?
Na dropshipie.
Nexe, Nexe wbiegł, był chwilę w laboratorium i wybiegł z tego laboratorium.
Ja też byłem, wbiegł w Byłem obok Bladiego i tak nagle wbiegł na Nexe i się wywalił, nie wiem.
Ja też byłem Bladii
Dobra, jakby co to sprawdziłem.
Ja pierwszy w labach byłem.
Jak coś to sprawdziłem, na Getsa Sirem jest czerwony, tak tylko mówię, jakby co. No, więc możemy go wstępnie wywalić, mi się wydaje.
To może spróbować z Gorzyka Supera.
Y, widział mnie ktoś, jak biegłem do Elektrykala.
Jeśli mnie przypadkiem odwali jakiś strzelec, to pamiętajcie o tym, co powiedziałem.
Ej, Chciałem tylko powiedzieć...
O, wow.
Nie pamiętam, co
On naprawdę był Sirem?
On naprawdę był Sirem, ja byłem jego G A-em i on był Sirem naprawdę.
To jest Mangetsuu.
Ale-
I ja teraz zginę, bo sklejmowałem właśnie jaką mam rolę.
Mangetsu.
Mangetsu strzelaj.
Ja
Ale, ale to było przykre.
Jakie poświęcenie,
I ten człowiek, ten człowiek mi mówi, skończ się na mnie fokusować.
Ej, ale łapiecie, że na Getsuu oskarża mnie, na priv oskarża mnie o jakieś czytanie czatu i oszukiwanie?
Czajcie
No to jest było strasznie niefajne.
No to, okej.
Po co na priv o tym mówić? Drama musi być głośna.
No właśnie.
No.
Szybka runda. Nie, nie chcę tym grać.
Nie,
Rozjuszony. Koledzy go nienawidzą.
Dałem komuś, nie wiem komu, chyba Kuboksowi, chciałem guzikowi dać. Nie chcę grać deputy. Turu, turu, turu. Turu, turu, turu. Tu, turu, turu. To jest chyba moja nowa znienawidzona rola. Na początku wydawała mi się bardzo fajna, ale szansa, że tym się zagra dobrze, jest tak mała. O, to za sobą biegnę.
Nie Mangetsu.
Mangetsuu się... Goniłem Mangetsuu, ktoś się za mnie przebrał i to był Ewron. Dogoniłem go, odmienił się na moich oczach, więc możecie go strzelać glitch albo morphling.
Typowy kill pandziarza.
Ty chyba teraz sobie jaja robisz, ja w tym momencie kogoś widzę. Dobra, jestem z kimś w ofisie.
A gdzie Mangetsuu, gdzie?
Gdzie, gdzie?
Przed labem, przed labem kill padł i goniłem go aż do weaponsów praktycznie.
No to ja potwierdzam, ja potwierdzam.
Najbardziej obvious.
Mangetsuu, gdzie się odmienił Ewron?
Nie, nie.
No.
Odmienił się przy obok komsów.
Ja potwierdzam, bo Mangetsuu nagle zawrócił w moją
to...
Dobra,
stronę.
Tylko że ja obok komsów biegłem z Ewronem i on się nie
ciało.
No.
odmieniał. Od góry komsów dosłownie.
Nie Ej, dobra, Szczerze, ja wiem, że
No ale przecież Ewron powiedział, że w ofisie jest.
zacznie...
No ale no, od górnych komsów do ofisu.
No tak, no, bo ja byłem przy komsach i na ofisie, ale ale ja Nie, słuchajcie, no ja,
Ale nie ma was w ofisie.
Jestem na środku ofisu.
no nie, no, Mam live, że jestem w ofisie na
Vigilante, strzelaj Morphlinga.
Ktoś, ktoś na ofisie, ktoś na ofisie jest na speedzie, na, na tym...
Nie nie na
Na tym Speeda.
No ja jestem.
No, no właśnie, ja, słuchajcie, ja wiem, że taktyka, że chłop się zaśmiał, jest obvious, ale dajcie mi kredyt zaufania jednej rundy, że chłop może być egze albo źle widział.
Nie no.
Mówię
Nie tylko ciekawe, dlaczego Hadesiak broni?
Dobra. Według mnie Sus Mangetsuu oraz Sus Ewron i Hadesiak wpadł.
Ja bym
Dobra, to tak, dwie sprawy. Vigilante, Morphling może strzelać, J-Lore wiesz, żeby go łapać.
Wiecie, dlaczego wiem, że jestem niewinny? Bo ja co najmniej trzy osoby widziałem.
robiliśmy tam taska wpadka.
I on nie mógł mnie gonić i zobaczyć, jak się odmieniam.
Wpadka i nikogo tam nie było.
Tak, ale w Vitalsach, a nie w adminie, A B.
No, no dobrze, ale chodziło mu o office, a office chodziło mu pewnie o Vital.
Nie no, ja jestem, jak się naciśnie taba, na ten prostokącik.
Od,
Pod office'em i pod, y, na lewo od admina. Ten prostokącik. I tutaj Hadesiak normalnie biegnie na speedzie.
No czyli wejście od lewej do całego budynku, a ty
Tak.
No to dobra.
jesteś w Vitalsach, A B, no to co ty gadasz,
No to on mówi, że jest w ofisie. No bo on mówi, że jest w ofisie.
Nie, no, słuchajcie.
Chodzi o cały budynek.
Ej, ja nie
No nie, no mówię w okolicy, bo on mówi, że przy storage'u ciało coś tam, że ja mówię, nie no, jestem w ofisie teraz, ale w ofisie
A skąd wiedziałeś, że przy storage'u? Powiedziałem przed labem.
Nie, no, a gdzie jest jedno i drugie?
<laughs> No nieźle. <laughs> Dałem komuś. Czy zostanie odwalony, tego nie wiemy. Hadesiak też bronił bardzo e, Ewrona. Tak mi się wydaje, więc albo G A, albo drugi impo.
Nie zrobiłem tam tasków, Kucu jest. Wrócę się po te taski. Mam nadzieję, że Jailor go złapie po prostu i przepyta go.
Nacisnąłem przycisk, bo widziałem kogoś i nagle go przestałem widzieć. Wyst- o, Ewron nie żyje!
O, no to pewnie szeryf.
Ej, dobra, Ewron zginął w specimenie.
Możliwe, że szeryf, no. A, o, może tak być, no.
Wiecie co, bo Ewron był transporterem i mnie tepło drugi raz na lewy reaktor, więc Ewron był transporterem i mnie tepł, wytepał mnie z z P S a na lewy reaktor.
Ale którego
Skąd wiesz, że to on akurat?
no, A skąd wiesz, że to on?
Bo mnie tepnął na lewy reaktor w pierwszej rundzie.
Graf albo Jester, albo jest drugim, bo raczej Jester.
no.
No dobra, ale mamy dwa wyczyszczone na ten moment.
nie było
Tam był guzik, Nexe, ee, a Desiek chyba nie, kto tam był jeszcze?
Nie, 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 nie,
A B clear.
Tak, no ja jestem gitem, E,
też.
ja, ja też do elektryka wbiegam i Kucu był przy kamyku na przykład.
tam e, I Nathan też jest gitem.
I Nexe się za fiutki trzymają.
No, no,
Ja się no teraz na pewno nie zabili.
Co? Serio? Nawet nie zwróciłem uwagi.
No, biegają razem krok w krok.
No,
Serio?
To byku, jak to jest trzymać takiego pytona?
Że nawet go nie widzisz, że go trzymasz? Pojebane,
Pojebane, nie?
To nic nie wiemy, nie?
Nic, ja bym skipła.
A Hadesiak, dlaczego broniłeś Ewrona w poprzedniej rundzie?
No bo nie widziałem, żeby się odmieniał.
No bo ty go widziałeś trochę dalej.
Hmm.
Jakby rozumiem teraz to z perspektywy tego.
Guzik, guzik z nami w O dwa.
Ale Graf mówi, że był transporterem.
Ale nie,
Ej, dobra, co jeżeli Mangetsu ma większą wizję i dlatego
jest
nie, nie, nie.
Hadesiak nie widział?
Nexe, Diabeuu, Guzik i ja jesteśmy clear.
Ej, uwaga na Mangetsu! Może mieć
Nie, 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 nie.
Co wy tak, co wy tak bardzo nie wierzycie temu
Ale safe, nawet Mangetsu jest safe.
Nie wiem, nie, nie mam pojęcia.
Nawet Graf powiedział, że Ewron prawdopodobnie był transporterem.
Najprawdopodobniej tak.
No, no, nie,
No, on jesterem jest, no.
Uwaga na Mangetsu!
Wy jesteście upośledzeni, no co, co mam powiedzieć?
Mangetsu
Ej, co ty mówisz?
Jesteśmy i co z tego? Masz jakiś problem, kurwa?
Masz coś do tego?
Ja też.
Powiem tak, jeśli Ewron byłby transporterem i by się za...
No.
przetransportował z osobą, która się zamieniła za mnie, nie szedłby raczej w tę samą stronę. On się po prostu odmienił, biegnąc cały czas w ten, w tym samym kierunku, więc wydaje mi się, że po prostu to jest... No i się mieszał jeszcze tam, plątał się w zeznaniach. To by była ta, też tak rzadka sytuacja, żeby akurat ktoś przebrany za mnie się jeszcze przetransportował, tak... Brzytwa Okama, nie?
Spokojnie, Nathan, to nie tak jak myślisz.
Nie.
Wpadka odbiega od ciała, które zgłosiła i ktoś tam jeszcze był.
mm.
Fisie był przed chwilą, więc...
Czekaj, to wpadka zgłosiła?
Odbiegał od niego A B, od tego ciała, a ja miałam report i one było ukryte to ciało.
Co?
Wpadka jest git.
Taki spo...
Ale
Guzik clear.
ja jestem git. Mało tego, druga rzecz.
poczekaj, przecież to Nathan biegł do ciała.
A B świeci mi się na czerwono, chcę tylko to powiedzieć, więc... Yy, tak.
czekaj, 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 bo to jest bardzo dziwne. Bo ja, ja, ja byłem z guzikiem w O dwa, wybiegam z tego O dwa i, i patrzę, szukam, szukam jakby, czy kogoś nie ma w komunikacji w weaponsach i mija mnie NatanZgorzyk.
I mhm.
I teraz ty zgłaszasz to ciało i mówisz, że...
Ono było za tobą, A B. Ty wybiegłeś...
No tak, było za mną, no poszedłem sprawdzić weaponsy.
Ogólnie to Jestem imitatorem i sprawdziłem rolę Ewrona i jest on transporterem.
<laughs> Dobrze, gra, wierzymy ci.
Dobra, A B jest sto procent tego.
Nie, Nie, wpadka, nie wiem, czy ty byłaś zmieniona w Natana? Gdzie ty, Nathan, jesteś?
Wpadka, gdzie zgłosiłaś to ciało, na wszelki wypadek?
Jak się wybiega z O dwa w dół, to tam jest, takie miejsce, gdzie można było się schować
Tak jest, O dwa w dół.
Natan?
Tak, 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 w dobrym miejscu.
kiedyś za takim tym, to tam leży ciało.
I jak tam jeszcze odbiegał A B, to znaczy, że to był albo A B, albo ty, albo ktoś na Morphlingu.
Czy mamy Morphlinga jeszcze,
Dobra, a możesz Natan powiedzieć, gdzie jesteś?
Ej, przepraszam bardzo, ale muszę coś powiedzieć.
Uwierzcie mi, że był A B.
Graf pierdoli takie kocopoły.
Tak, on gada głupoty, bo jest jesterem jak coś.
Dobra, dobra, ale Czasu. Natan, gdzie
Graf jest jesterem.
Się tak gotuje drugą rundę i nie
No mówię, obok weaponsów, obok
Angela, po, mam do
wytrzymam zaraz.
No to jesteś przy tym ciele.
ciebie jedną prośbę, Angela.
Czyli według grafa wychodzi na to, że jesteś upośledzona.
Czy ja, ja bym A B go nie wyrzucał.
No.
Angela, jedna prośba. Po tej rundzie
No nie,
nie,
zerknij na górny lewy róg, zobacz, jaką mam rolę i powiedz, o kurwa, on nie jest głupi.
Nie wpadki, bo ona kłamie, ale no ogólnie To ciało padło, kiedy byliśmy w O dwa z guzikiem.
Nie mogę wam powiedzieć wszystkiego, ale Jest to A B. Proszę, wygłosujmy go.
Nie.
Tym bardziej, że negował, że mówił, że o, Ewrona nie było w tym.
No bo Ewron był zły,
Ja też
Nie, A B, nie, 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 nie róbcie jakichś random vote'ów, to akurat
uważam. Nie, no co wy mówicie?
To nie jest random
prawda była.
To nie jest random vote.
Nie, naprawdę w to w- uwierzyliście, to jest pojebane.
Daliście jej wygrać, wy wiecie o tym?
No właśnie ona wygrała w tym momencie.
Daliście wygrać.
Zero konkretów.
Dlaczego wy zagłosowaliście na jego?
Nie wiem.
No bo on tam był też.
Ej, dobra,
Widziałem,
Mówię, nie róbcie random vote'ów.
To jest tak pojebane lobby.
Pomogłem
No Ewron nie odpierdala na oczach Na oczach kurwa chyba siedmiu osób.
Ewron glitch, no, Ewron glitch.
Wiecie,
Ewron mi odpierdoli na oczach siedmiu osób.
lobby? Że ktoś na dziesięć sekund,
Mnie pobiegli za nim ludzie, zobaczyli, że to Ewron.
Ej.
Ewron jest czysty.
Ktoś na dziesięć sekund przed końcem gry powie, głosujcie na kogoś
Jestem
No, no.
Tak, ale ja powiedziałem, że, żeby nie robić tak, ale nikt nie słuchał nawet.
Angela, Angela, jeden temat. To nie było pod koniec gry, ponieważ z razem z wpadką ktoś był i ona powiedziała na początku głosowania, że tam był A B.
Ja zaczęłam od A B.
Troj, wytłumaczę ci się.
Ona zaczęła od tego.
ona, Ona, ona zaczęła, ale ja się wytłumaczyłem z
Okej. Ale ty
Ja cię słucham.
tego i wszyscy i pół lobby mówi, że nie, nie głosujemy, że A B jest czysty.
tak broniłeś, że ja się dziwiłam, nie?
Ja ci powiem, jaka była prawda.
Ja nie wiedziałem, Angela, kim był Ewron, ale ja byłem transporterem.
No.
Było widać po mnie, że byłem
Tak, musiał powiedział.
Ja widziałam jako imitator.
transporterem i chciałem się wyklirować z bycia transporterem.
Ja widziałam jako imitator.